No witam serdecznie. Dzisiaj u mnie na warsztacie taka mała końcóweczka. Yy, znaczy w sumie pamiętacie tamten odcinek z tym, yy, z tym dopałkiem yy, na yy, K T dziewięćset siedemdziesiąt A. Yy, ona mi wyrzuciła sto dwadzieścia watów, ale oczywiście <laughs> yy, apetyt rośnie w miarę, yy, że tak powiem, yy, no, czym więcej mocy, tym więcej się chce. sto dwadzieścia watów mi wydmuchała. Yy, tutaj mam tą trzydziestkę swoją, ten yy, nadajniczek trzydziestowatowy. A tu mam dopał, chciałbym powiedzieć na N X P, ale zrobiony jest na wzór. I to jest yy, tranzystorek dwa P dziewięćset dwadzieścia A. Dokładnie, nie wiem, zaraz wam pokażę, może, może będzie coś tutaj widać. Jest to do, dokręcone w tej chwili do radiatora, ponieważ będę to stroił. Znaczy już on tutaj mi zatrybił, tak pi razy oko. Tam wzmocnienie dwukrotne <laughs> tylko, ale, ale zatrybił. Z trzydziestu watów robi sześćdziesiąt, ale mm, teraz kwestia jest dostrojenia. Dwa obwody mamy rezonansowe. Tu mamy jeden obwód przystosowujący do, do oporności z pięćdziesięciu ohmów na, jak widać, tak jakby antena trzy, dipol trzysta, trzystu ohmowy. Przez rezystorki, znaczy rezystorki są do masy, żeby wytracić obciążenie, ponieważ to jest MOSFET. I to jest podwójny MOSFET. I teraz tak, że przy strojeniu używam napięcia nie pięćdziesiąt voltów do niego, bo w, w, normalnie znamionowo będzie szło na niego pięćdziesiąt voltów zasilanie, tylko zasilacza tutaj takiego pożyczonego, że tak powiem, Radmora, yy, bodajże tam chyba ośmioamperowego, dwadzieścia sześć voltów z niego wychodzi. Yy, no i tak, yy, do połowy mocy, po prostu dwadzieścia sześć voltów, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć voltów, na to puszczam nie pięćdziesiąt, ponieważ yy, przy strojeniu jest ryzyko. Ja wiem, co się ze mną działo, jak stroiłem to sto dwadzieścia, a potem dowaliłem na nią full mocy i po prostu to, to, to już nie jest zabawa, że tak powiem, że przy nieekranowanym y, urządzeniu takie, tego typu sobie człowiek przebywa tam, a strojenie trwa przeważnie gdzieś z godzinkę, półtora. To już nie jest takie, że tak powiem, mało bezpieczne, bo tego nie odczuwamy dzisiaj, ale potem trzy dni ból głowy, a być może nawet i białaczka, oby nie.
I teraz tak, co jeszcze powiem dla tych, którzy właśnie się zajmują taką, chcą tą techniką W C, tak samo cewką Tesli. Po prostu tego nie na... No chciałem powiedzieć właśnie na temat zdrowia, jak to wpływa. Można się załatwić nawet nie wiedząc kiedy. Tak żebyście, ja to robię, żebyście wy tego nie powtarzali, nie? To jest akurat tylna ścianka tego wzmacniacza będzie. I, i, i tutaj mam resztę obudowy tego wzmacniacza. I tutaj będą jeszcze wszystkie wskaźniki z przodu. No to będzie na tylnej obudowie, będzie zasilacz w środku. Będziemy robić. Dobra, odstawmy to trochę. Postawmy sobie tę kamerkę gdzieś tu, tak jak stała. Na półeczkę. Zaraz. Dobra. No i teraz co? Tutaj mam mierniczek, ten, ten, ten woltomierz. Nie sprawdzam na żadnych tam S W metrach, na niczym, tylko podpinam tutaj sztuczne obciążenie. Sztuczne obciążenie sobie załatwiłem już nie czterdzieści rezystorów, tylko jeden rezystor o mocy znamionowej czterysta watów. I no trochę się nagrzewał tutaj, przy setce się nagrzewa. Się robi letni, ale wytrzymuje bez żadnego problemu. I teraz tak. Przede wszystkim to tak, zamknijmy drzwi, bo drzwi też mam pociągnięte siatką w tej chwili. I jesteśmy w klatce Faradaya. <laughs> Sztuczne obciążenie jest, bateria od miernika się ładuje. Zaraz ja tutaj sobie podłączymy. O. Bo zostawiłem, pojechałem do Czech i zostawiłem miernik włączony. I przyjeżdżam, bateria cztery wolty zamiast dziewięć. Na szczęście jest to akumulator warty, także akumulatorek. No zobaczymy, co tutaj się, czy on się podładował. No się podładował, mam osiem woltów. Trochę. Na godzinkę starczy pomiarów. Dobra, to czyli teraz tak. Ustawiamy sobie zero. Mamy zero. Mamy zero. Dobra. Puściłem zasilanie przez bezpiecznik dwa ampery. Jak przekroczy prąd, to grzmotnie bezpiecznik. Chociaż jak płynnie wzrasta. Eee, czekajcie, nie wiem, czy tu widać, bo ta kamera... Widać ten stół? Dobra, widać. Eee, Mierniczek też widać. Po prostu jest na tej zasadzie, że <clears throat> jak płynnie dodaję mocy, to ten bezpiecznik topikowy wytrzymuje, nie? Nawet i cztery ampery on wytrzyma. Dwuamperowy. Włączamy zasilanie wzmacniacza. Mamy zero woltów w tej chwili. Zmniejszamy moc, włączamy nadajnik i jedziemy z mocą. No i tak. O, do końca to już go zaczyna przytłumiać ten, ten. Mamy trzydzieści dwa wolty w tej chwili, ale przytłumiło go. trzydzieści cztery, no max. Jak do końca zrobię wzmocnienie, czyli trzydzieści watów na wejście puszczę, to jest yy, już przytknięty tranzystor, już widać, że on nie pracuje. O, wystarczy zbliżyć. Yy, po prostu zmieniam, zmieniam pojemność cewki z tego, co tu widzę. I, i rośnie, bo on pracuje w tej chwili w, w push-pullu. I teraz tak, jedna albo druga strona. Tu mam dwa trymerki do korekcji pomiędzy jedną a drugą stroną sinusoidy. Tego oczywiście nie widać, bo bym musiał oscyloskop pod sondę podłączyć za obciążeniem sztucznym. A, za małe te są trymery. Nie ma co tu. Co tu na nim jest? Są trochę za małe. I teraz tak. Przy dużych mocach są duże pojemności kondensatorów, takie w miarę granicach czterdzieści siedem, sto piko, dwieście piko. Nie, dużej różnicy nie ma taki trymer dwanaście, dwanaście piko, nie? Do, tu za, za bogato nie wpłynie, on tam przesunie o jeden megaherc, nie? No i zaczyna mi już głowa boleć, także zmniejszam moc. Niby to tylko tam bodajże w tej chwili tam trzydzieści woltów, to to nie, nie dużo, nie? No może to po prostu tak zmiana, zmiana pogody, nie? Niby trzydzieści woltów to nie jest W C, częstotliwość dziewięćdziesiąt dwa megaherce, nie? No i dobra, i teraz tak, sobie dostawmy sto piko na wejście, na same wejście. Spadek jest na bramkę. O, pięknie poszła moc, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt pięć woltów. Ale jest na długich nogach i to nam robi jako cewka. Czyli na krótkich nogach musimy puścić to gdzieś tutaj w tym miejscu przed cewką. Musimy te dwa falowody, ten wejściowy, przede wszystkim wejściowy zestroić.
sześćdziesiąt pięć woltów dmucha. sześćdziesiąt pięć woltów. sześćdziesiąt pięć razy sześćdziesiąt pięć podzielić przez sto, czterdzieści dwa waty. czterdzieści dwa i dwa, dwadzieścia pięć. czterdzieści dwa waty, dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt miliwatów, nie? czterdzieści dwa waty, a tutaj nie mam do końca. Tutaj gdzieś daję na niego, no dwukrotnie wzmacnia, no napięcie, no. Połowa napięcia tego tranzystora. A jeszcze zobaczmy teraz tutaj. Jakbym zwiększył mu pojemność. Pojemność bramki, pojemność... Nie. Pojemność bramki, ale przez... Dobra, weźmy teraz sobie na krótkich nogach sto piko. To jest prosta sprawa zestroić taki dopał, tylko tyle, że sto piko na krótkich nogach to będzie gdzieś w tym miejscu. Zobaczcie, tutaj mi urosło przy wejściu, ale nie tyle, co bym dodał na, na długich nogach. Jak zrobię, jak jest falowód tutaj w koło, to teraz każdy milimetr na tym falowodzie to jest, to jest inna indukcyjność przy tych częstotliwościach. Także to, to zestroić to nie może być tak, że sobie przylutowane i płytka wedle, wedle schematu, bo wystarczy o milimetr więcej dodać cyny, yy, przesunąć o milimetr i już mocy nie ma, nie? No dobra. Przy tu wzrosło. To teraz damy tutaj czterdzieści siedem. Musimy wybadać, czy zmniejszyć, czy zwiększyć pojemność. Aha. Czyli zwiększyć pojemność. Damy dwieście dwadzieścia piko albo dwie setki. Mi się zdaje, że to będą dwie setki standardowo. Jedna setka. dwieście dwadzieścia przy tym miejscu. Czyli mamy za krótko cewkę. Cholera. Jakbym wydłużył cewkę na wejściu, na bramce, to wtedy mógłbym dać mniejszą indukcyjność, bo znaczy mniejszą pojemność. Zobaczmy jeszcze teraz w połowie tego falowodu spadek. O, zobaczcie, jak, jaki jest motyw. Teraz wam pokażę. Weźmy kamerkę tutaj, postawmy, tak żeby było widać falowód.
Ojej, oj, momencik, momencik. No i dobra, i teraz patrzcie, tu mam falowód i teraz tak, dotykam, tu jest początek i dolna i górna połówka, nie? Poziom mocy sygnału widać? Widać. I teraz tak, dotykam stopiko, blokuję wejście. Czekajcie, wejście, wejście, moment. O, do masy. Poszła moc do pięćdziesięciu ośmiu, pięćdziesięciu sześciu voltów, nie? A teraz tak to samo do masy zwieram w tym miejscu falowodu. O tak o, w tym miejscu. I poziom mocy spada. Zobaczcie. A wystarczy, że zewrę o centymetr dalej i poziom mocy rośnie. Ko-, przez kondensator do masy, czyli po prostu trzeba teraz wyczuć, w którym miejscu i nie dawać tak jak to wszystkie projekty. Ja nie wiem, mi to się zdaje, już zacząłem sobie, y, y, tak, y, doszedłem do wniosku, że te wszystkie projekty na częstotliwość osiemdziesiąt osiem sto osiem są specjalnie, nie wiem przez kogo to jest robione, są te projekty, żaden z tych projektów nie jest poprawnie zamieszczony w tym internecie. Nie wiem, jak to dla ludzi działało, moim zdaniem specjalnie są przynajmniej jeden albo dwa błędy wprowadzane i dopiero wtedy jest zamieszczany schemat na internet. Tak jakby to było, ja nie wiem, zakazane. Zobaczcie, przy-, większość schematów jest napisany kondensator prosto na wejściu, na bazie albo na bramce, nie? Na bazie albo na bramce. Przecież to jest nierealne, żeby tutaj miały działać, żeby to zestroić. Musi być od bramki przede wszystkim na początku cewka, a potem dopiero możemy sobie dopasowywać wyjście do wejścia. Czyli za cewką, czyli mamy tu obwód i za cewką robimy. I poziom mocy rośnie. No to o co kaman? To kto tu jest kurwa głupi? Bo ja już teraz nie rozumiem. Normalnie aż czasami, czasami to się nóż w kieszeni otwiera, jak widzisz schematy, a na schemacie jest prosto jak byk. Układ R F C, a przed nim na bazie kondensator. No oryginalne końcówki otwierałem, nigdy prosto na bazie, na, na bramce, na bazie nie było bezpośrednio kondensatorów. Zawsze był najpierw w R F C układ, czyli indukcyjność, rezystancja, tak jak tutaj są, mamy rezystancję do masy, żeby zrobić zero mu na bramce. F, czyli indukcyjność i dopiero C, na końcu ma być C.
No i dobra. Ja tutaj sobie pokombinuję, jak zestroję, to podłączymy pięćdziesiąt woltów i pokażę wam, że wydmuchał prawie dwieście siedemdziesiąt osiem. Powinien dwieście siedemdziesiąt osiem woltów wydmuchać. W, tutaj, w tą końcówkę. Dobra, zmniejszmy tą moc, bo tu faktycznie może i kamerka. Tu, i tu jest wyjście na... A jak ten? No, delikatnie letni. No, załatwiłem sobie właśnie ten yy, obciążenie sztuczne i, i oryginalne, znaczy oryginalne, takie, takie do, do pomiaru. czterysta, w sumie pięćset watowe, ale napisane znamionowo, ciągła praca czterysta watów, a, a praca chwilowa pięćset, nie? I bez żadnych puszek z olejem. I też elegancko. <clears throat> Wygląda jak taki tranzystor. Trochę mniejszy nawet. Dobra, posiedźmy sobie trochę, zestrójmy go i za chwileczkę po przerwie, po reklamie się spotkamy.
Cholera jasna.
Nie wiem, jak to wam pokazać, bo jak zwiększam poziom mocy, to kamerka nagrywa, ale jest inwalid pliku. <laughs> Czyli po prostu yy, no wpływa W C na kamerę i, i, i mam kłopot, no. Wiecie co, może postawimy ją sobie tutaj dalej, dużo dalej. Gdzieś o tu postawimy, o. Czekajcie, tak żeby ona sobie tutaj stała. Nie wiem, czy z tej odległości będziecie widzieć w ogóle miernik. Miernik też zaczął, zaczął świrować, nawet wskazówkowy. Musiałem go troszeczkę tutaj dalej odsunąć. Nie wiem, postawię go sobie o tu. Czekajcie. Mam nadzieję, że... Bo jest ustawiony w tej chwili na trzysta woltów pomiar. Nie będzie widać. Będzie za ciemno. Holender. Jak to by zrobić? Czekajcie, może postawmy go tak, żeby jak najdalej odsunąć od tutaj. Tu spuścimy sztuczne obciążenie w dół. Niech sobie wisi. A my tutaj może spróbujemy sobie o tak, żeby było widać te, ten miernik. Kurde, te moje rupieci wszystkie. Sprzedam kolekcję radii Unitry. A jest tego, nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu mam osiem i w domu mam pięćdziesiąt.
Dobra, miernik widać, tam kawałek tego widać. Tu mamy na trzysta voltów, nie? Eee, nie widać tam. Czekajcie. Tam mam ten nadajnik, o tutaj, o w tym miejscu, to jest nadajnik. Tam mam regulator mocy, o tutaj, o. Tu, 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 o. Tutaj mam poziom mocy. Tam wisi gdzieś na dole, o tam idzie przewód od anteny i wisi na dole sztuczne obciążenie i sonda. Sondę mi jedno spaliło, diody przebiło. A tam jest, na, tam na stole, o w tym miejscu jest ten dopał. Na tym dwa P dziewięćset dwadzieścia A. Yy, trzysta voltów jest ustawiony pomiar, także będziemy zaraz spróbować mierzyć. Tylko że cholera, ja się nie rozerwę, bo tutaj nie widzę. Dobra, daję tak do pół, na pół gwizdka, że tak powiem. Co tu poszło? Nic nie poszło. Mamy na sto voltów, mamy trzydzieści voltów. Dobra, jedziemy dalej. Na trzysta, na sto voltów mamy pełne sto, a na trzysta, na trzysta voltów mamy w tej chwili sto dwadzieścia voltów pokazuje. W C, napięcia W C, tego co idzie na antenę. Jeszcze troszeczkę. Co my mamy? sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt voltów. Dobra, jeszcze troszeczkę. Tutaj mam amperomierz analogowy, to mam... Mamy w tej chwili sto osiemdziesiąt voltów. Tutaj na dole, dolna linijka, tutaj o na zakresie sto osiemdziesiąt voltów. sto osiemdziesiąt voltów W C. Jeszcze kawałek. Co teraz mamy? Yy, sto osiemdziesiąt już się nie zmienia. A tu, bo już zaczyna go pewnie dławić. Popatrzcie, ile teraz jest tam najwięcej. Spadło. Teraz. Co my tu mamy? Co ten miernik nam pokazuje? No sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć voltów, ale jak uziemię przewody mam... Właśnie, trzeba byłoby uziemić, bo do mier... W C wpływa przez te kable, przez, o, przez te, przez te kable, o właśnie, i miernik się, się zwiesza, i sonda, i znowu diody uwaliło? Ach, nie uwaliło, tylko przebiło. W C, a, albo tutaj się rozpiął. A kurde! Jaki gorący! Dobra, niech se wisi w powietrzu, może nic tu się nie, nie zapali. Jedziemy dalej, zobaczymy teraz. Rośnie, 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 rośnie.
sto osiemdziesiąt voltów. sto siedemdziesiąt w tej chwili, sto siedemdziesiąt, ale W C wpływa mi na te banany. Trzeba skrócić ten przewód z tymi bananami między sondą a miernikiem. Dobra, zmniejszę. I teraz tak. Wzrasta, wzrasta, wzrasta. I trzeba uziemić sondę, koniecznie. Mam dwieście dziesięć w tej chwili, dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia voltów. Zaraz policzymy, jaka moc z tego wychodzi. Dobra, wyłączam to, bo tu nie są żarty. dwieście dwadzieścia to tak jakby ktoś dotknął anteny, to tak jak do gniazdka rękę przytknął. Dobra, tutaj sobie postawmy. Nie wiem, czy to się nagra, czy to się nie nagra, czy znowu nie będzie inwalid. Eee, dobra, bierzmy kalkulator. dwieście dwadzieścia voltów razy dwieście dwadzieścia voltów. Końcówka trochę się nagrzała, letnia. Wyłączmy ją. Dobra. I teraz podzielić przez dwukrotność oporności, czyli sto ohm. Wiecie, co wam powiem? Tyle. Tyle wat. Dobra, wyłączmy. dwieście dwadzieścia razy dwieście dwadzieścia podzielić przez dwukrotność pięćdziesięciu ohm, czyli przez sto. czterysta osiemdziesiąt cztery. Prawie pół kilowata wypchnął tranzystor. Ten tranzystorek przy napięciu sześćdziesiąt jeden voltów zasilania, bo połączone są dwa zasilacze. Nie wierzę. A może i wierzę, no. trzydzieści watów na wejście z tego mego. Pół kilowata na wyjściu. Także gorąco pozdrawiam i obiecuję, że nie pokusi mnie sprawdzenie zasięgu. <laughs> Chyba że w Czechach. W Czechach bez żadnego problemu. Pół kilowata to żadna moc. I można na zgłoszenie. Normalnie można nadawać. To tylko w Polsce nie dość, że nie można, to jeszcze każą płacić abonamenty. Także ja gorąco serdecznie pozdrawiam. A, i chciałbym dodać, że prawnie nie musicie płacić abonamentu radiowo-telewizyjnego, ponieważ Jest, Telewizja Polska jest spółką akcyjną, a spółka akcyjna powinna przedstawić nam ofertę, zanim pobiorą pieniądze. Pozdrawiam.